Hej, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Przed nami jeszcze jeden filmik świąteczny. Zostałam w tym roku pomocnikiem świętego Mikołaja. Yy, przyjechał, podrzucił paczki, napisał mi liścik z zapytaniem, czy mogłabym mu w tym roku pomóc, bo się nie może wyrobić i czy mogłabym spakować prezenty dla swojej rodziny. Yy, także mniej więcej tu widzę, co tutaj jest, yy, co każdy yy, dostanie. I właśnie pakuję paczkę dla Kuby. Jednym z prezentów jest taka skarbonka. To jest Kuby marzenie, mieć kabriolet. Zawsze mi o tym mówił, a ja za każdym razem go od tego marzenia odciągam, no bo mamy remont, mamy inne rzeczy i zawsze jakiekolwiek pieniądze by nie uzbierał, no to zawsze są ważniejsze wydatki. Dlatego wymyśliłam taki prezent. Chodzi o to, że jak jakąś em, sumę uzbieracie, dziesięć złotych czy dwieście złotych, no to wrzucacie i skreślacie. No i w końcu kroczek po kroczku, ale się ta suma uzbiera. Czasem dostajemy pieniądze, nie wiem, na urodziny czy na święta od kogoś. To nie są też przewidziane pieniądze w życiu, więc też będą lądować w tej skarbonce. Dajcie znać, co myślicie o takim prezencie, a może komuś podrzuciłam właśnie pomysł na kolejny rok. Także o taki prezent poprosiłam u Gwiazdora dla Kuby i y, przywiózł mi to. Także spakujemy. Dodatkowo mam też e, takie bombeczki <laughs> pasujące mi do Kuby. Kapodastery do gitary. Ciągle je gubi, ciągle nie wie, gdzie je ma. Więc dwa takie kapodastery do gitary. Kuba powiedział, co chce na gwiazdkę od Gwiazdora dostać. No i oczywiście to też mam. To też Gwiazdor mu przywiózł. Jego życzeniem była bożka z Makity. Jest. Ale oprócz tego nie spodziewa się, że dostanie jeszcze kilka innych drobnych prezentów. Także mam nadzieję, że się ucieszy.
Kuba w tym roku wpadł na pomysł, żeby zrobić orzechy w karmelu. No i prażył je jednego dnia i powiem Wam, że wyszły tak dobre. No nie ma bata, będzie musiał od teraz robić co roku. I właśnie za chwilkę sobie zrobię kawę i to będzie taki mój deserek. Jeszcze tutaj kupiliśmy nerkowce i też je zrobił w karmelu i powiem Wam, że te nerkowce to już w ogóle są przepyszne, że jak zacznę je jeść, to nie mogę przestać. Ale te się akurat troszeczkę Kubie posklejały, no ale nie szkodzi. Można sobie tak, wiecie, odrywać po kilka orzechów. Przepiękny jest ten kubek. Nie mogę się na niego napatrzeć. Dostałam go od mojej mamy. I ma tak śliczne detale. Kojarzy mi się z taką starą bajką. A ten kubek jest z Pepco, ale wątpię, że jeszcze będą dostępne. Przepiękne.
Co to jest? Malia, co ty masz?
Tamam.
Co mówię?
Dla Maksia wkrętarka.
Drugiego?
Ta jest taty.
Ja, ej, ale podobne, nie?
Albo wyślij to Kubie i Kuba napisze.
Teraz tata.
No otwieraj.
No zobacz, no kto by się spodziewał tego.
Żeś wymyśliła. Podobać, bo ona jest sroga.
To mnie zaciekawiło. Czy to jest marker?
No.
Latarka.
<laughs> Zwykły marker.
Czemu marker?
No to patrz dalej, co jest. I to już nie wyciągniesz.
<laughs> Super. Fajnie, będę musiał to rozwalić.
Co to jest?
No, to jest sklejone.
Ale ja nie będę wrzucał.
Będziesz. Będziesz, bo inaczej wydasz to na remont, a
Fajnie.
O, dziadek!
masz wydać na swoje marzenie.
Klaputy masz nowe!
Dzięki. Bardzo fajne. To dla Maksia bardziej.
Ale to zejdą, to się rozczapią, nie?
Maksio, mamy wspólne bombki. Taką wkrętarę też mamy.
Trochę je będziesz rozciągał później.
I miarę, i młotek.
Bo one muszą się rozejść.
Super, ale fajne są.
Te są też...
Portfel.
A ty musisz już zdradzać do przodu. Jak jeszcze nie spakowałem.
Czekaj, daj mi się Co to jest takie ładne pudełko? Wygląda jak jakaś różdżka. Co? To jest różdżka? Czy co?
No.
Co ty gadasz? Ej, ale to jest moje marzenie z...
Ona strzela ogniem.
To jest moje marzenie z dzieciństwa.
Ona strzela ogniem.
Peron dziewięć i trzy czwarte.
Ona strzela ogniem.
Ja cię, skąd to macie? A czyja to jest? Hermiony, tak?
Miała być Hermiony. Ale ja nie wiem, czy to jest Hermiony.
No, widzę. Jest
Co?
kabelek do tego, do ładowania.
No.
Ej, ja się boję, mogę to strzelić?
No tak. A to później.
Od razu w ciebie będę strzelać.
Ja strzelałem już przy stole. To.
A czym to strzela?
No masz tam te takie papierki.
Taki dym leciał, nie?
No, bo to zależy, ile się tego włoży. Ja już to wyczaiłem mniej więcej.
Mi tego nie pokazałeś. By nie działało wtedy.
Ej, ale fajnie! W sensie to jest moje marzenie z dzieciństwa.
Ale się przeczytaj.
Ja jak zobaczyłam to pudełko, to mówię, od razu mi się z różdżką skojarzyło.
Nie?
Ja cię, a to do czego?
A mamy jakiś nóż tutaj?
Masakra.
Noży.
Tego się nie spodziewałam.
Powiedz tacie, żeby ci podał.
Jakby będziesz wkurzać, to cię będę strzelać.
Da.
Avada Kedavra od razu. Co to jest? To jest z aparatu?
No.
W każdą stronę działa?
Ale ona jest czy nie jest?
Tak.
Misia woła kotka i daje mu jeść. Pucio gra na trąbce. Tu, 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 tu. Tata woła brawo i klaszcze. Klap, klap, klap. Ale jest głośno. Pies nie może spać.
Ja tu Maksiowi robię na śniadanie placuszki bananowe.
Tak, otwórz, pociągnij.
Maksio jeszcze wszystkich prezentów nie rozpakował, bo wczoraj stwierdziliśmy, że jest ich tyle, chyba z pięć prezentów dostał, nie?
No. No dalej. Nie wiem, no będzie sześć.
Pięć, sześć, no, że nie chcemy mu tyle wrażeń na raz robić.
Pociągnij.
Tosia się obudziła! Tosia! Maksio, Tosia przyszła!
Obudziła się.
Widzisz? Ona już wstała. Wszyscy jeszcze śpią, a my sobie wstaliśmy wcześniej.
Daj jej się rozciągnąć.
No trochę za sprawą Maksia, bo yy, przez to, że parę dni temu miał szczepionkę, no to dzisiaj miał w nocy gorączkę, ale już jest okej.
Maksio, no dawaj. No zobacz, co tu jest. Maksio, zobacz, co tu jest. Tata pomoże. Co dostałeś?
Max uwielbia odkurzacze. Uwielbia, jak odkurzam i nie lubi, jak wyłączam odkurzacz, więc dostał swój własny.
Ja cię. To jest odkurzacz.
Ła, co ty masz?
Pięknie. I koniec.